Witamy Was wszystkich w Słowie na środę. Co wśród innych rzeczy odróżnia ruch robotniczy w Polsce od ugrupowań politycznych burżuazji? My nie kłamiemy na temat historii. O faktach historycznych mówimy wprost, bez owijania w bawełnę. Dosyć już kłamstw na temat Katynia zapoczątkowanych przez Józefa Goebbelsa. Hashtag socjalizm. What, among other things, distinguishes the workers' movement in Poland from the political groupings of the bourgeoisie? We don't lie about history. We speak about historical facts directly, without beating around the bush. Enough of the lies about Katyn started by Joseph Goebbels. Komentarz z portalu postęp kropka org, użytkownik Pionierzy opublikowali.
Bardzo celna uwaga. Rewolucyjny i robotniczy ruch postępowy nie boi się mówić prawdy. Zawsze i wszędzie. Bez względu na konsekwencje i urażone spojrzenia drobnomieszczańskiej opinii publicznej. Zasada ta dotyczy również i wydarzeń historycznych. Katyń jest tylko jednym z bardzo wielu tego typu przykładów. Oficjalna, burżuazyjna wersja na ten temat jest wyjątkowo mocno zakłamana. Dzieje się tak bardzo często w przypadku wielu wydarzeń historycznych, które mają jakikolwiek związek z ruchem robotniczym, socjalizmem i jego historią. Rządząca burżuazja stara się w wypadku takich wydarzeń narzucić zawsze opinii publicznej swoją własną, zakłamaną wersję. Nie inaczej jest i w kwestii Katynia. Warto jedynie przypomnieć, iż oficjalna, nazistowska wersja, która obecnie obowiązuje w naszym kraju, koncentruje się na rzekomej odpowiedzialności Związku Radzieckiego za masowe egzekucje polskich oficerów w okolicach Lasu Katyńskiego. W rzeczywistości jednak, co zostało już udowodnione dawno temu, za masakrę ową odpowiedzialna była hitlerowska Trzecia Rzesza, która w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku dokonała mordu na jeńcach wojennych z Polski. Tego jednak nie dowiecie się w obecnych polskich szkołach, które prezentują wyłącznie zakłamaną, nazistowską wersję na temat Katynia.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.